Horror. <clears throat> Horror. Śmierć na zawołanie. Uwaga! Horror może zawierać wulgarne słowa.
Boże. Która jest? Dziewczyny, trzeba wstawać. Kurwa mać, trzeba wstawać. Która jest godzina? Kurwa, nie budź mnie o tej porze. Szlag trafił. Czego? Trzeba wstać do szkoły, dziewczyny. Kurwa, do jakiej szkoły? No a jak myślisz? O Boże. Nie chce mi się, wiesz? A myślisz, że mi się chce? Do tej kurwa durnej szkoły mi się w ogóle nie chce iść. I też. Masakra. Dobra, ubierajmy się i idźmy do tej gównianej szkoły. Tak, masz rację. Pół godziny później. Kurwa, dobra dziewczyny, jesteście już gotowe? Tak. No. No dobra. No to idziemy do szkoły. No jasne, że idziemy. Aha. A po szkole, ponieważ idziemy, musimy iść tylko i wyłącznie na zakończenie roku szkolnego, to może później pójdziemy na jakiś biwak, co? Okej. Spoko. Dziewczyny, idziecie? Tata idzie już. Jaki ty już? Gdzie ona się tak śpieszy? Ja nawet na zakończenie mogę nawet nie wziąć.
Dziewczyny, czekajcie na mnie! Aj, Boże, Boże, jeszcze tylko kilka kilometrów. O Boże. Po 20 minutach w szkole nikogo na razie nie było. Dziewczyny, bardzo dziwne, że nikogo jeszcze w szkole nie ma. Tak, tak, ale podejrzewam, że jeszcze za jakąś godzinkę czy tam pół będzie ktoś już. Tak, ja też tak podejrzewam właśnie. Okej, to możemy poczekać może. Tak, tylko na co musimy czekać? O, szlag! Zapomniałam sprawdzić Facebooka! Dobra, nieważne. Siemka, dziewczyny. No siemaneczko, Klara. Siemka. Au. No siema. Co wy dzisiaj takie ponure? Szkoła. Aha, no fakt. Boże, na szczęście to tylko zakończenie roku. Tak. Na szczęście. Boże, uważaj, jak chodzisz. Następny odcinek już wkrótce na 3 łapki w górę.